Czołem. Dzisiaj omówienie pierwszego, znaczy albumu siódmego w kolejności chronologicznej, ale pierwszego albumu drugiego cyklu Pięciu Krain. I jak mieliście już omówienie na kanale całego pierwszego cyklu, czyli tomów od 1 do 6, no przyznaję, że tom siódmy wprowadza nas w zupełnie nowe meandry. A więc to, co jest ważne, pierwszy cykl, czyli ten się dziejący w Angleonie, on został domknięty. Tam wiemy, jaką mamy teraz strukturę władzy, kto rządzi Angleonem, kto rządzi de facto pięcioma krainami. No i mamy ten precedens. Precedens, który sprawił, że finalnie zakładnicy właśnie z innych pozostałych czterech krain wrócili do swoich domów, tak, do swoich królewskich rodzin. No i okazuje się, co już tutaj dostajemy właśnie na początku tego cyklu, że to nie oznacza wcale stabilizacji i pokoju. Mianowicie zaczyna być już pytanie, no a może by jednak te koty pogonić, może by jednak obalić ich władzę i na tronie Angleonu i pięciu krain posadzić kogoś z naszych. Także wiecie, już zaczyna być kolejna taka rywalizacja władzy, co jest całkowicie naturalne w takim wypadku. Natomiast to, co jest siłą tego albumu, to nie skupienie się na Angleonie i tej sytuacji, która tam miała miejsce przez ostatnie albumy, co nasza główna bohaterka, która przebywała tam jako zakładniczka, nam lekko streszcza, oczywiście mając na zasadzie tyle, ile sama wiedziała, bo ona była, jakby nie patrzeć, w zamknięciu. Niby, wiecie, to taki zakładnik, który jest gościem. Czyli z jednej strony jest dobrze karmiony, z drugiej strony ma bardzo ograniczone pole manewru i to, gdzie się może poruszać. No i teraz, w tym momencie ona wróciła, no i pojawiają się nowi bohaterowie na scenie, a mianowicie postacie związane z nowymi rodami szlacheckimi, tym razem kontynentu Lys, ale też pewna grupa młodych rybaków, rybaczek, z pewnego plemienia nadrzecznego, co też jest istotne. Pojawiają się również takie dwie studentki archeologii. I teraz bardzo ciekawa rzecz, mianowicie na Lys panuje matriarchat. Naprawdę świetnie jest to zrobione. Przy czym ten matriarchat jest zrobiony w takiej konstrukcji, że mężczyźni również zajmują bardzo wysokie stanowiska. Natomiast to, co mi się podoba, to ten pierwiastek żeński ma ogromny wpływ na wiele elementów społecznych, jak i kulturowych czy politycznych, co nie oznacza, że jest, wiecie, pokój, kumbaya i tak dalej. Wręcz przeciwnie, jest taka sama rywalizacja jak w przypadku patriarchatu. Również poszczególne klany między sobą bardzo rywalizują.
I na przykład potomek męski, czy ktoś bezklanowy w wyniku swoich działań może zajść bardzo wysoko w danym klanie, może zająć naprawdę władczą pozycję, której no nie da się go usunąć w zasadzie, chyba że siłą. I to wszystko jest pokazane. Nawet pokazane jest, że osoby, które wydają się być nietykalne, które są głowami klanów, mimo wszystko mogą stać się ofiarą na różnym poziomie, tak? Czy wylądować w więzieniu, czy no, zostać skatowaną na ulicy. W każdym razie mamy nowy kontynent, nową kulturę, nowe podejście społeczne do wielu spraw, ale jednak te same śmieci, te same problemy, to samo bagno polityczne i tą samą rywalizację. Tyle, że jednak przedstawioną z punktu widzenia innych postaci, które mają też inne podejście do życia. I tu jest co fajne też pokazane ta walka klanowa, że ktoś na przykład chce się wyłamać z danego klanu, że ktoś nie chce mieć przypisanej odgórnie roli, że jak jeżeli się urodził w wiosce rybackiej, to ma być rybakiem, że jego dusza pragnie czegoś więcej. Już widać, jak to będzie w niektórych wypadkach szło, ewidentnie, w jakich kierunkach. Natomiast to, co mi się strasznie podoba, to mamy jakby rozwinięty, tak naprawdę mega fajnie rozwinięty koncept planety małp. Jak Bonie Dydy, ja miałem wrażenie, że to jest taka bardziej rozwinięta wersja planety małp i to działa. To naprawdę działa. Ten album się broni na każdym polu, pod kątem kreski, konstrukcji postaci, fabuły, przyczyna skutek, pod kątem pokazania nowej kultury, nowych dogmatów kulturowych, nowych dogmatów społecznych, nowego podejścia do polityki. I to jest ciekawe, a jednocześnie do uzupełnia, bo mamy w świadomości, jak zakończył się pierwszy cykl, jak wygląda obecnie sytuacja na tronie Angleonu, który zarządza wszystkimi pięcioma krainami. To jest bardzo ważne. A więc w tym momencie, mając na uwadze, co się wydarzyło w szóstym tomie pierwszego cyklu, siódmy tom, który otwiera drugi cykl, robi to z buta, robi to z bomby, naprawdę mocne wejście. I mi się to podoba. Finał tego albumu jest jeszcze ciekawszy. Jak myślałem, że no już nie da się podbić stawki, to podbito i to mocno, kiedy obstawiałem, że no nie wiem, będzie musiał być tak i tak, bo przecież te i te postaci są nie do ruszenia, nagle znowu zostałem pozytywnie zaskoczony. I znowu mamy sytuację, że tu nie ma postaci nietykalnych. Nie możemy być pewni, że ktoś nie oberwie, ja nie mówię, że zostanie skasowany, ale w ogóle, że nie oberwie, czy nie zostanie inaczej potraktowany, tylko dlatego, że wydaje się postacią pierwszoplanową, bo może być postacią pierwszoplanową tylko na dany album.
I to jest ciekawe. To jest naprawdę fajne, ponieważ wprowadza duży ładunek niewiadomej. Nie wiemy do końca, czego się spodziewać po następnym tomie, gdzie mamy oczywiście zawsze na każdym tomie zajawkę na okładce i w tytule, czy raczej podtytule danego tomu. Natomiast nie mamy pewności, jak te losy się potoczą. Czy a nuż widelec komuś się noga nie poślizgnie, albo ktoś jej specjalnie nie podetnie. I to mi się strasznie podoba. I dzięki temu albumowi 5 krain póki co w mojej top 50 poszło znacząco do góry. Bardzo do góry. I przyznaję, no zobaczymy, jak to będzie jeszcze po 8 tomie, ale zaczynam się wahać, czy to nie wyląduje w top 10. Autentycznie. Obecnie siedzę, już robię przytasowanie na przyszły rok mojej top 50, ale no już jest dużo zmian. Już jest dużo zmian. Także zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Moje oczekiwania są no teraz już naprawdę ogromne. No wiadomo, apetyt rośnie wraz z jedzeniem. W tym wypadku naprawdę urósł już do wielkiej skali. Także zobaczymy, jak to pójdzie. Ja jestem niezmiernie ciekaw kolejnych tomów i jak ten drugi cykl się pociągnie oraz jaki będzie punkt wyjścia do trzeciego cyklu i trzeciej krainy. Także polecam wszystkim. Ode mnie idzie mocne 9 na 10, naprawdę mocne 9 na 10, bo dostałem znacznie więcej niż się spodziewałem i co najważniejsze, nie było powtórki z rozrywki, także o tego najbardziej się obawiałem. Także polecam wszystkim tą serię, komentarze są wasze, zapraszam do rozmowy na temat 5 krain, zapraszam do właśnie dywagacji, co może być w kolejnych tomach. No i oczywiście możecie polecać jakieś inne serie, czy książkowe, czy komiksowe, które są na podobnym poziomie. To tyle ode mnie w tym materiale. Widzimy się w następnych. Do zobaczyska. Hej!